Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam porozmawiać o karcie kapłana. Jak zwykle tutaj odnoszę się do karty Crowleya, karty Rider-Waite'a. Cóż te karty oznaczają? W ogóle jeżeli chodzi o kartę kapłana, musimy pamiętać, że przypisany mu znak zodiaku to jest byk, czyli żywioł ziemi. Jeżeli chodzi o czas, czyli słońce w byku, to mniej więcej dwudziestego kwiecień do dwudziestego maja. Bardzo często kapłan pokazany jest w tiarze na głowie. Pamiętajcie, że wszelkiego rodzaju kapelusze, tiary, wszelkiego rodzaju diademy wzmacniają energię czakry i tutaj czakry korony, czakry również trzeciego oka. Karta kapłana pokazuje nam, jak być duchowym autorytetem, bo mówi o duchowości. Często można spotkać nazwę papież, jak wiemy, jest to jednoosobowe kierownictwo, bo ma pod sobą cały Kościół, ale jednak jest jeden jedyny. Czyli trzeba o tym pamiętać, dlatego że karta kapłana może mówić nam o firmach, o szefostwie, w którym, w których właśnie panuje to jednoosobowe kierownictwo. Czasem oprócz takiego życia duchowego kapłan również pokazuje okultyzm. Jak wiemy, Kościół katolicki od okultyzmu wolny nie jest, no ale okulta wiedza, czyli to nie jest nic złego, nam się teraz może źle kojarzyć. Na pewno mówi o opiece sił duchowych i o rozwoju naszej duchowości, o rozwoju duchowości w ogóle. To jest karta, która pokazuje doświadczenia, doświadczenie, czyli możemy mówić tutaj o mądrości, o zdobywaniu wiedzy poprzez doświadczanie, również o pięciu się po szczeblach kariery, dlatego że jednak jest to, tak jak mówiłam, jednoosobowe kierownictwo. Na klasycznej talii marsylskiej mamy pokazanego typowego papieża kapłana, czyli mamy tiarę na głowie, mamy w ręku krzyż, tak, takie, no to nie jest berło, tylko to jest laska z krzyżami, ale jest to karta, na której pojawiają się trzy osoby, czyli mamy tą wyższą osobę kapłana i dwóch uczniów. Podobnie jest w talii Rider-Waite'a, gdzie to jednoosobowe przewodnictwo może błogosławić bądź potępiać kogoś, kto jest niżej.
Przy tej karcie uczymy się hierarchii, przy tej karcie uczymy się tego, co jest ważne, a co jest ważniejsze. Zauważcie, że na tej karcie mamy piramidę. U góry kapłan, na dole dwóch uczniów. Oczywiście na karcie kapłana u Rider-Waite'a w, ta, w tarocie marsylskim mamy w tle dwie kolumny. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, dwie kolumny to jest zawsze mm, przejście. Tutaj mamy to przejście do wiedzy. Ym, to jest moc, którą możemy dzielić się z innymi. To jest władza duchowa. Jest podobny do cesarza, ale cesarz ma władzę ziemską, natomiast kapłan, papież ma władzę duchową. Yy, działalność papieża, kapłana ma bardziej społeczny charakter. On może być takim reprezentantem ludu. Yy, dwie kolumny, brama, znów dualizm, dobre, złe, biało-czarne, białe, czarne, wejście do tajemnicy. Yy, jest jakaś droga, ale ważne, żeby to nie była droga negatywna. Yy, w pozytywnym znaczeniu to właśnie kapłan, mistrz, duchowy nauczyciel, jakaś instytucja prawna, kościelna, szkolna bądź medyczna. Zawsze autorytet moralny, czasem zdany egzamin na wyższą uczelnię, pomyślnie załatwiona sprawa w sądzie, ślub kościelny, podróż zagraniczna połączona ze zwiedzaniem miejsc kultu, z przewodnikiem, ale właśnie zwiedzanie miejsc kultu. W znaczeniu negatywnym tutaj człowiek staje się flegmatykiem, bardzo dogmatyczny, czyli na przykład negatyw kapłana może reprezentować tych wszystkich, którzy na siłę nawracają wróżki i cytatami z Biblii jadą, jak to tutaj narzędzie szatana mam w ręku. Ale również dobry imaż, a niekoniecznie dobry człowiek. Oszustwa podatkowe, fałszywe dokumenty, fałszywe umowy, fałszywe przyrzeczenia. Człowiek, który jest niekompetentny albo jest ignorantem w jakiejś dziedzinie. Przerwane studia, zła ocena z egzaminu, brak małżeństwa, stabilizacji, brak ślubu kościelnego. Jeżeli chodzi o Crowleya, to tutaj koło kapłana mamy cztery maski pokazane. To jest takich czterech strażników. Jest maska człowieka, czyli sfera emocjonalna, woda. Jest lew, czyli ogień. I to jest siła woli, kreatywność. Jest maska byka, ziemia, czyli materia i cielesność. Jest orzeł, który symbolizuje powietrze, czyli sferę mentalną, intelektualną i duchową. Tu mamy połączenie wszystkich żywiołów.
Twarz kapłana tworzy jak gdyby piątą maskę, to jest taki piąty element, eter, dążenie do tej duchowości. Kapłan siedzi na tronie, tron daje nam uziemienie, czyli sfera duchowa sferą duchową, ale również uziemienie mamy. Białe koło nad głową kapłana to jest właśnie eter, wszechogarniający duch. Pojawia się również na karcie wąż z gwoździami, który oznacza transformację. Mamy kwiat z pięcioma białymi płatkami w kształcie serca. Biały kwiat niewinność, płatki w kształcie serca miłość, czyli niewinna miłość. Dlatego kapłan, nie tylko dlatego, że kapłan mówi o y, ślubach kościelnych, ale również ze względu na tę symbolikę. Y, mamy ciemne tło na kapłanie, ale ta aureola nad głową kapłana daje światło, czyli duchowość prowadzi nas do oświecenia, duchowość prowadzi nas do światła. Kapłan dzierży u Crowleya w ręku klucz, klucz do tajemnicy, klucz do nowej drogi, nowych drzwi. Możemy sobie tutaj z czymś poradzić. Idziemy do przodu, mamy klucz, możemy gdzieś wejść. Ma otwartą lewą dłoń, czyli i czystość intencji, i um, no, takie zwycięstwo. Pokazuje, że nie mam w ręku broni, ale zwyciężam. Jest symbol Wenus, to jest taki żeński aspekt kapłana. Co prawda jest w kartach tarota papieżyca, ale tutaj te kolumny, dualizm łączy również to, co męskie z żeńskim. Ma on pomarańczowe szaty, więc potencjał do działania, do energii twórczej. Pojawia się na karcie również księżyc, czyli równowaga między emocjami. Jeżeli chodzi o pracę, to w pracy kapłan oznacza jeden cel, jedność idei, wspólne działanie, ale dla jednej idei. Często udzielanie pomocy innym, jakieś sprawy charytatywne, korzystna współpraca ze starszymi mężczyznami, czasem biznes związany ze szkolnictwem bądź religią. Jeżeli firma, to firma z tradycjami, firma z historią, często firma rodzinna, ale również narzucanie swoich, swoich poglądów innym. Pamiętajmy, że każda karta ma również swoje ciemne strony. Brak cierpliwości do ludzi, naginanie faktów do swoich potrzeb, oszustwo, kreatywna księgowość, utratę poparcia albo na przykład ostrzeżenie przed współpracą ze starszymi mężczyznami. W miłości, w miłości kapłan oznacza związek oparty na tradycjach.
Dobre podejście do siebie, dobre podejście do partnera, udane i zgodne małżeństwo, ale partner może być znacznie starszy. W negatywie mamy w domu domowego tyrana, mamy despotę. Rodzina jako ta tradycja może wywierać wpływ na nasz związek, niekoniecznie pozytywny. Jakieś nieetyczne zachowania, czasem nawet zdrady. Problemy w związku spowodowane różnicami światopoglądowymi, również wynikającymi z różnicy wieku. Poszukiwanie w partnerze ojca, a niestety nie towarzysza. W zdrowiu to mogą być wszelkiego rodzaju choroby dziedziczne, skłonność do otyłości, nowotwory. Mogą być również alergie kontaktowe, nie? Z proszkiem, z osobą, ale alergie. Jeżeli chodzi o karmę, to ksiądz, to kapłan oznacza, że ktoś mógł być księdzem, zakonnikiem, mnichem, jakimś dostojnikiem religijnym, nawet papieżem, biskupem, patriarchą. Ale to zawsze troska o innych, obrona słabszych, jakiś duchowy przywódca generalnie, osoba o nieskazitelnej reputacji. Wskazuje na jakieś relacje z ojcem przeniesione z poprzednich wcieleń. To jest dosyć wysoki stopień przepracowania spraw karmicznych. Jeżeli chodzi o negatyw, tutaj kapłan może być karmicznie fanatykiem, dogmatykiem, obłudnikiem, osobą o podwójnej moralności, fałszywym prorokiem, dewotką, dewotą, przywódcą sekty, wyznawcą takich idei, które mierzą w człowieczeństwo. Taki ktoś, kto na przykład z imieniem na Boga na ustach mordował, czyli wszelkiego rodzaju krucjaty, młoty na czarownice mogą się pojawiać tutaj w negatywie. Mam nadzieję, że przyda Wam się ta krótka interpretacja karty kapłana. Ja zapraszam oczywiście do oglądania filmów i do tego, żebyście byli ze mną na tym kanale. Także do zobaczenia. Pa, pa!